Siemaneczko, z tej strony Mateusz, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam Xm1. Co prawda Xm1 weźmiemy sobie na wyższy BR, żeby było ciekawiej, bardziej chciałbym pokazać, że ten pojazd potrafi nawet na jedenastkach robić robotę. Więc tak, weźmiemy sobie Xm1 do slotu, dołożymy sobie Abramsa AMI, czyli wersję dywizjonową, którą sobie każdy może ją zrobić. Tu się pojazd znajduje. I tak, ogólnie co to jest Xm1? Xm1 to jest tak naprawdę prototyp czołgu Abrams. Jest wyposażony w armatę 105 mm, czyli tak samo jak pierwsze modele Abramsa właśnie, które się znajdują tutaj, czyli właśnie M1. Ona ma 105 i 105 posiada IPM-1, czyli rozwinięcie tak naprawdę M1. I tak, czym charakteryzuje się ten pojazd? Ogólnie pancerza to tutaj nie uświadczymy, bo jak sami widzicie, jest to powiedzmy 70 mm. Wiadomo, jest to pancerz powiedzmy, że kompozyt, lecz tak nie do końca bym powiedział, bo jak sami możecie sobie zobaczyć, jest to taki bardzo prosty kompozyt, jednak pancerz przedni, no to mamy walcowany, tak, później mamy powietrze i zaś walcowany, więc tak naprawdę to nas może ochronić przed hitem, ale starego typu, jeżeli chodzi o kadłub, bo nowszy to już się wgryza, jak sami możecie zobaczyć. Dajmy na to, tu jest hit FS. Jak sami możecie zobaczyć, hit FS już w to wchodzi bezproblemowo. Jeżeli chodzi właśnie o wieżę, no to też przeciwko hitom to sobie poradzi bezproblemowo, nawet hit FS-om. Ale na przykład już gwoździa wpuści, nie? Więc jak sami widzicie, pancerzowo nie jest jakoś mega. Za to posiadamy niesamowitą mobilność, bo mamy 1500 koni mechanicznych na 52 tony, więc to naprawdę fajnie jeździ. Jak sami zaraz zobaczycie, jak to się naprawdę zwinnie porusza. Dodatkowo wziąłem sobie T114. Taką kurde małą popierdółkę, jeżeli się schowamy, to zrobimy robotę w samolotach A10 i F5. Ok, nie przedłużając, lecimy pierwszą bitewkę. Od razu chciałem pogratulować Kowalowi, bo Kowal jako pierwszy Polak dostał się do Do tej grupy, gdzie jest już jego dekor w grze, więc naprawdę trzeba mu pogratulować. Jest to jakiś wyczyn, tak można byłoby to nazwać. Okej. Głównie używamy pocisków M735, czyli są to gwoździe. A PDS-ów się nie opłaca, hitów również się nie opłaca na tym poziomie. Więc dobrze, jedziemy w takim wypadku. Rzuciło nas oczywiście troszkę słabo, no ale powinno być ok. Jeżeli chodzi jeszcze o pojazd, mamy termowizję pierwsza generacja, więc nie jest ona może najbardziej czytelna, ale jest odpowiednia jak na ten poziom. Jak sami widzicie, przeganiamy teraz HSTLV, więc jak na czołg podstawowy, to powiedzmy sobie szczerze, prędkość tam 50-57 na godzinę. Jeżeli damy mu się rozpędzić, te 70 jedzie, więc to jest bardzo duży atut. Ok, przejęliśmy sobie strefę. Plan mamy taki, żeby się przekraść na drugą stronę, ale nie wiem, czy mi się tu uda. Aj, za wysoko. Raczej mi się to nie uda zrobić, bo niestety tu nie ma przejazdu. Dostał, nie przebity co prawda, ale weszło. Kuźwa, blokuj mi dalej. Co za geniusz. Źle trafiłem. Dolna płyta nieprzebity. Ale go rozwalili, więc jest dobrze. Dostał zbiornik paliwa, obrót armaty. Poprawiamy mu w takim wypadku. Poszedł. T80 BWMK dostała. Kolejny rozwalony. Trzeba przyznać, nasza mobilność jest tutaj niesamowitym atutem. Okej. Wjedzie na most, bokiem się ustawi, to go strzelimy. O kurde. Trafiony, ale nie tak jak powinien. Troszeczkę za wysoko, bo amunicji mu nie zdetonowałem. Dobra.
Mamy kolejnego. Co prawda szkoda, że nas strzelił, ale poszedł do piachu Leopard 2.5. Musimy się troszkę poskładać do kupy. Słyszę, że mnie tu jeżdżą. Po tej stronie. Fuck! Aj, zjebaliśmy. Za szybko wyjechał, nie zdążyłem opuścić, nie opuściłem armaty do tyłu. Niestety wada, powiedzmy, alianckich konstrukcji się objawiła. O kurde, zapomniałem podwójnych użyć. Okej. Dobra, mniejsza o to. W takim wypadku mamy Abramsa teraz. Ogólnie właśnie Xm1 też tak nie hałasuje jak zwykły Abrams, bo mamy jednak silnik dużo cichszy. W Abramsach jest turbina gazowa, tam jest, z tego co pamiętam, diesel, więc jest pewna różnica. Dobrze, dorwaliśmy kolegę. To 80 U. Dowódca działonowy nie strzeli. Mamy chwileczkę, możemy podjechać mu rąbnąć. Udało się. BMP. O fuck, zamek armaty. Szybko na wstecznym. Ogólnie to mi się właśnie podoba w amerykańskich konstrukcjach, że one są mega mobilne nawet na wstecznym. Więc o tyle dobrze. Dobra, trzeba się pospawać. Troszkę będziemy się spawać, niestety mamy tylko 5 kili. Jeżeli właśnie chodzi jeszcze o na przykład teraz Abramsa, to mamy naprawdę genialne pociski, KFV-ki. One występują również w M60. Tej premium ala też unikalny pojazd. Chyba z 2 lata temu była dostępna. Ja ją na starym koncie zrobiłem, na tym no tak średnio. Okej, musimy załadować 120, to troszkę zajmuje teraz na takiej ilości załogi. O fuck. Nie widział mnie, nie widział mnie, nie widział mnie. Nie widział mnie.
To jest pytanie, którędy on wyjedzie? Czy on w ogóle wyjedzie? Prawdopodobnie nie, ale strzelił. Dowódca ładowniczy. Prawdopodobnie zresetowaliśmy mu przeładowanie, ale wyjechał nam Chińczyk od tyłu. Ach. Dobra, bierzemy jeszcze raz Abramsa. Musimy tych wyjąć, bo nam będą trochę przeszkadzać. Tu niestety nie mam termowizji jeszcze zbadanej. Ale okej. Zrobimy inaczej. Szybko się przeciśniemy, spróbujemy się przecisnąć. Niestety będzie ich ciężko z tej pozycji wyjąć. Ale spróbujemy coś jeszcze porobić. Nie poddajemy się w tej bitwie. Mamy cię. Leopard poszedł. Przeładowujemy. Gdzie jest ten ZTZ? To jest ważne pytanie. Tu hopa nie ma. Jedziemy na strefę, ją przejmiemy. Przynajmniej spróbujemy. Musimy strasznie uważać, bo tutaj jednak przeciwników może być trochę. No nie, bez jaj. Od pleców nam przyjechał Leopard. Dobrze. Tak chcą się bawić, to się pobawimy. A, weźmy sobie w ten sposób. AGM-y. Przeciwnik. Niestety, jak sami widzicie, to trochę słabo wygląda, więc będzie trzeba to troszeczkę zmienić. O. Nie chcę się za bardzo zmienić. Kiedyś udawało mi się to przestawiać, tylko nie pamiętam teraz, jak to się robiło. Pancir. Ach. Niestety Pancir nas dorwał.
Najbardziej wkurzająca pelota, bo tak naprawdę to jest śmieszne, ale ruskie pelotki, nie chciałbym nic mówić, ale w obecnym War Thunderze są tak zbafowane. Coś, co nie powinno mieć miejsca. Ale no cóż na to poradzić, nie? Raz zrobimy tutaj zasadzkę, bo widzę, że gościu tutaj jedzie. Musielibyśmy go w jakiś taki sposób odorwać, na przykład tak. O, już go zabili. Dobra. Powiem, gdyby ten leopard nas nie zabił, byłaby szansa na Tomika. To całkiem, całkiem... O! Gościu się zjadkował pelotką i byłem najbliżej i nie pelotką, tylko Orionem, czyli dronem. I zaliczyło nam zabicie go. No i spoko. Aha. Kurde, nie przejedziemy tędy. Jesteśmy pływającym ścierwem, więc możemy się troszeczkę zakraść. Niestety tędy nie przejadę, a tamtą stroną lepiej, żebym nie ryzykował. To powiedzmy sobie szczerze, popłynę wodą. Jest to najlepsze rozwiązanie. Szczególnie, że tutaj jest wyjazd centralnie na B. Więc tam się na pewno mnie nie będą spodziewać. Wiem, troszkę to zajmuje, ale <clears throat> jakby to powiedzieć, jest to najlepsze rozwiązanie. O, A nam przyjmują. Kurde, drugie miejsce w teamie. Powiedziałbym nieźle. Ja pierdzielę, czołg! Pelotka nawet, żeby było śmieszniej. Ja, pelot. <laughs> Oj, i zdziwiony.
Temu panu dziękujemy. Zabiliśmy tego przyjaciela. Tego już nam się nie udało, nie zdążyliśmy niestety. Tego już nie zdążyliśmy, ale blisko było, powiedzmy sobie szczerze. Już jak został zdetrakowany, to wystarczyło go tak naprawdę dobić. Okej. Czyli pierwsza bitwa tak by się prezentowała. Teraz polecimy drugą, tylko sobie aktywuję podwójne użycia. Okej, dominacja Stalingrad. Rzuciło nas troszkę lepiej, więc my się puścimy na te A. Polecimy na te A, zobaczymy. O kurde, nie tyle amunicji. Nie przesadzajmy. 22 pestki wystarczą w zupełności. Czy to jest pełen? O, prawie pełen zapas amunicji. No to dobrze. Ogólnie polecam wam, jak właśnie gracie XM-ką, włóżcie tylko zapas amunicyjny w wieży, żebyście nie mieli więcej niż wieża, nie? Bo wtedy możecie łatwo wybuchnąć, a wieża w przypadku... Ta amunicja w wieży nie jest odizolowana, ale powiedzmy tak, przy trafieniu jest szansa, że przetrwacie, nie? No, sami widzicie, teraz właśnie mobilność się objawia 50 na godzinę, więc to jest naprawdę mobilna maszynka. Jestem ciekaw, u Rusa to tak naprawdę tylko BMP jest na tyle szybki, żeby się tu wbić od razu. Dobra, jesteśmy na punkcie. To 80. Łocie. To nie było planowane.
Kurde, T80. O, w ogóle nasz team zamiast wziąć to się wbić na strefę, to oleli to. Niestety. Oni się w ogóle bardzo dziwnie rozjechali. Tak, może by było śmieszniej. Dobrze. Idziemy na C, bo widzę, że C jest przejęte. Na A niestety przeciwko T80 i przy takim rozjeździe teamów będzie ciężko.
Wrogowie przejęli strefę.
Pomożemy temu tutaj naszemu. Ale chyba już go zabił. Tak, zabił go Challenger. A jeszcze jeden tam jest. Poszedł. O, trzeba przyznać, ładnie się ten gość wkręcił, bo trzech naraz pociągnął załogantów. Więc nieźle, nieźle. Dobra. Przejmiemy sobie punkt C. I później puścimy się na punkt B. Zobaczymy, jak to nam tam wyjdzie. Fuck. Od czego dostałem? Nie wiem. K50. W ogóle K50 nisko nad ziemią tam była, więc wichrem nam gościu strzelił. A największe zło tak naprawdę na tym BR-ze, jak nie mamy pelotki. K50. Tak. Tu nasz Phantom się rozbił. Troszkę słabo bym powiedział. Jeżeli chodzi o strzelanie do K50, nie mam odblokowanych tych pocisków, kurde. Które są zbliżeniowe, zbliżeniowych hitów. Gdybym je miał, mógłbym do nich strzelać. To wtedy wyznaczam sobie dystans i strzelam po prostu. A tak nie mam takiej możliwości, więc...
No bez jaj. Kierowca podpalenie, ale nie amunicja. Ach. Niestety, ta bitwa nam nie poszła. No niestety, też się tak zdarza. Nic, dzięki wielkie za oglądanie, ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się już w weekend i prawdopodobnie będzie to Dead Island 2, więc zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Więc dzięki wielkie, cześć.